Cześć, siema, z tej strony Goldzor i zapraszam was na dziewiąty odcinek już troszkę takiej zapomnianej pewnie przez was serii kariery AS Monaco. Tutaj na początku symulowano oczywiście spotkania. Generalnie wydaje mi się, że nie ma sensu grać z wszystkimi w tej lidze drugiej francuskiej. Myślę, że tak poniżej 12 miejsca w tabeli można wszystko symulować. Tutaj gramy z Niort 1-1 symulacja i niestety kontuzja Beniteza. No i właśnie tutaj jest smutna sprawa. Benitez jest to zawodnik, który niedawno umarł na boisku. Przepraszam, nie na boisku, po prostu umarł. Był piłkarz Ameryki, akurat tak się złożyło, że ja go tutaj mam w składzie. No niestety ja mam nagrane tak dużo odcinków w przód, że no w tym składzie później będzie dalej, więc współczucia dla rodziny, dla klubu. No ale cóż, mamy go w klubie, więc on był po kontuzji. Akurat tak się złożyło, że teraz też ma kontuzję, no więc jakoś to tak dziwnie. No ale po kontuzji pewnie znowu będzie u nas grał. Tutaj kolejne symulowane spotkanie z Laval. Wygrywamy 2-1, no i mamy 58 punktów w tabeli w 24 meczach. Dobrze to wygląda. No i pierwsze spotkanie w tym odcinku takie grane, że tak powiem, z AC Arles. Tutaj zmiany w składzie. I zaraz przejdziemy do tegoż oto też spotkania. No i pierwsza okazja należy do nas, 36 minuta, bardzo ładna prostopadła piłka do Germaina.
Podanie ma wybór, do kogo zagrać. Bramka!
I Germain mocnym uderzeniem po krótkim rogu pakuje piłkę do siatki. Od 37 minuty prowadzimy 1-0.
Kapitan wygrywał. Skutecznie dograł do kolegi.
To już jest akcja w minucie 45.
Czy Jackson?
Jadson dostaje piłkę. No i w takim debiucie, że tak powiem, granym przeze mnie, zdobywa bramkę, jest 2-0.
Zgodzisz się, to jest na Bramka. Że trener jest niezadowolony.
Tuż przed przerwą zdobywamy drugą bramkę.
Przyjęcia z pierwszej piłki.
To już jest druga połowa, widzicie, nic się nie działo zbytnio.
Jeszcze jedno celne podanie w jego wykonaniu dzisiaj jest znakomitej formie.
85 minuta, Germain na prawo do Rodrigueza, a Rodriguez fantastycznym uderzeniem po długim rogu technicznie umieszcza piłkę w siatce, no i jest 3-0, więc no pokazujemy, że to my zasługujemy na awans do Ligę.
Czy to wykorzysta? Jest okazja! Która mieli jeszcze okazję.
I tutaj widzicie jeszcze powtórkę, bardzo fajnie to uderzenie wyszło Jamesowi Rodriguezowi.
Mecz powoli dobiega końca.
No i takim wynikiem kończy się to spotkanie, wygrywamy 3-0 na wyjeździe. I kolejne, widzicie, nawet strzału celnego nie oddała AC Arles. No i przechodzimy do kolejnego spotkania, gramy z drugim w tabeli Nantes, a więc takie bardziej coś ciekawszego, że tak powiem.
I zmotywowałem tutaj chłopaków chyba. Chyba ich zmotywowałem chłopaków, żeby lepiej grali. No i przechodzimy do spotkania. Jeszcze tutaj zawsze sprawdzam w składzie, czy czegoś nie można ulepszyć. Ale wszystko było ok, więc przechodzimy do spotkania z Nantes. I to jest 9.
Pięknie podał.
minuta, atakuje Nantes.
Czy to wykorzystać?
Djordjevic robi sobie miejsce, słaba obrona z mojej strony, jeszcze piłka odbija się od Reyesa. No i wpada do siatki Horn zmylony tym rikoszetem, no i Nantes prowadzi 1-0.
No, zastanawia się, czy nie strzela.
To już jest minuta 20, podanie na prawo Ferreira Carrasco, no ale broni fantastyczny bramkarz FC Nantes. No i to już jest minuta 55, więc druga połowa, piłkę dostaje Djordjevic i po raz drugi w tym spotkaniu pakuje piłkę do siatki, przegrywamy 2-0 niestety.
Ma do kogo podać.
Minuta 75, dośrodkowanie, broni fantastycznie Tim Horn. Teraz będą zmiany.
Nie może być
<laughs> Patrzcie na tego ziomka tam z tyłu, na tego trenera. Ma tak, nie ma szyi. Nie ma szyi?
Obie drużyny wprowadzają rezerwowych.
Nie ma szyi. Nie ma szyi. Rożny, 76 minuta, dośrodkowanie i niestety Aristeguieta pakuje piłkę do siatki, przegrywamy 3-0. 3-0, chyba żadnego spotkania w lidze jeszcze nie przegrałem, a tutaj jak się naprawdę zanosi się na wielką porażkę, 3-0 przegrywamy.
Uderzył fantastycznie. Jest nie do powstrzymania w skrzydłowy. Bardzo ładnie rozegrany rzut rożny.
Od razu potem ruszam do ataku.
Dzieli przepaść, jeśli chodzi o poziom gry.
Przyjmuję tutaj piłkę.
Brawo!
Dostaję piłkę Germain. Germain, czy coś się uda? Dośrodkowanie. Jeszcze zamieszanie Ocampos do João Moutinho. No i strzelamy bramkę kontaktową. W 79 minucie jest 3-1, ale naprawdę no ciężko będzie tutaj jeszcze cokolwiek zrobić. Zostało nam 11 minut tych fifowych, a więc jakieś minuta normalna. No i ciężko tutaj będzie na klasie światowej odrobić te straty. No ale wszystko w sumie jest możliwe, no zobaczymy, jak to będzie. Odbiera tutaj piłkę Kurzawa, Koulibaly do Ocamposa.
Przejęli piłkę, jest szansa na kontrę.
Germain, fantastyczne podanie do Rodrigueza. Rodriguez wyprzedza tutaj Ferretruta, strzela i bez szans bramkarz, jest 3-2. Szybko strzelamy dwie bramki, no i mamy w sumie 8 minut fifowych na doprowadzenie do remisu, co naprawdę byłoby niesamowite.
To już bramka kontaktowa, proszę Państwa. Obsługę ostatnich minut.
W 15 minut strzelić 3 bramki przy wyniku 3-0.
Być może uda im się wyrównać.
No i jest 90 minuta, już doliczony czas. Piłkę dostaje Mendy i uderza i jest 3-3. A więc nie przegramy pierwszego spotkania w lidze. Nie przegramy, Mendy ratuje remis w 90 minucie.
Piękna bramka, co widać w powtórce, to jest
No i tutaj byłem naprawdę zadowolony. Chłopaki pokazały do końca, że potrafią walczyć i... No i remisujemy to spotkanie 3-3.
I no i cóż by tu więcej mówić. Bardzo, bardzo, bardzo ciekawe, emocjonujące spotkanie. Nie spodziewałem się w sumie po tym, że jeszcze w 75 minucie, że jeszcze możemy ten mecz odrobić. No ale udało się i zdobywamy jeden punkt, ważny jeden punkt. No i tutaj chyba jeszcze skipniemy jakieś spotkanie. Pokażę wam jeszcze raport dotyczący składu. Timo Horn plus 3, 73 overall. Kurzawa plus 6, on się naprawdę fajnie rozwija, 67. Mendy również plus 6, no tutaj każdy się praktycznie rozwija, no ale to poprzez te bardzo dobre wyniki. Widzicie tutaj, no nie będę tego mówił, wy widzicie przecież dobrze. Tak to na tę chwilę wygląda. Oczywiście niektórzy też się nie rozwijają, tylko tracą, to są ci na ławce, ci starsi. Pokażę wam jeszcze tabelę, oczywiście jesteśmy na pierwszym miejscu. A w strefie spadkowej Sedan i Olympique. Sedan 9 punktów, naprawdę tragicznie, a my 62 punktami. No i to było na tyle w tym odcinku. Jeśli wam się podobał, to zapraszam do oceniania, łapkowania, komentowania, no i subskrybowania, jeśli chcecie więcej takich, czyli kariery, albo też Ultimate Team, która jest jednak serią główną na moim kanale, to oczywiście subskrybujcie. No i to było na tyle. Mówił Goldzor. Pa, pa!